Witam wszystkich. Nazywam się Paweł Marchewka, jestem adwokatem, członkiem Okręgowej Rady Adwokackiej we Wrocławiu. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu tematykę związaną z podziałem majątku. Podział majątku należy rozumieć jako zniesienie współwłasności w przypadku, kiedy właścicielami rzeczy, przedmiotu, czy to jest nieruchomość, czy jakieś ruchomości, jest co najmniej dwójka osób. Ale można również rozumieć podział majątku jako taką de facto próbę rozdzielenia tego majątku na poszczególne osoby. Niezależnie jednak od koncepcji czy idei, jaka tutaj by przyświecała podziałowi majątku, to należy wspomnieć, że są dwa podstawowe stany faktyczne, czy takie okoliczności, w których ten podział majątku występuje, bo tak realnie tych okoliczności jest bardzo wiele, ale mówię, dla potrzeb tych procesowych, tych typowo praktycznych, omówimy dwie podstawowe, czyli sytuację, w której mamy do czynienia z rozstaniem małżonków, czyli krótko mówiąc rozwodem. Jak pewnie wszyscy wiemy, podstawowym ustrojem majątkowym w czasie trwania małżeństwa jest wspólność majątkowa małżeńska, czyli krótko mówiąc małżonkowie w czasie trwania małżeństwa, jeśli nabywają jakiś majątek, to co do zasady nabywają go właśnie do tego majątku wspólnego, czyli pracują, wykonują te codzienne czynności na rzecz nabywania majątku wspólnego. I tutaj tak naprawdę z dniem, kiedy orzeczono rozwód, ten ustrój wspólnoty małżeńskiej ustaje, tak? I jakby oczywiście małżonkowie nie muszą dokonywać podziału majątku, ale w związku z tym, że właśnie byli małżonkowie, ale w związku z tym właśnie, że stali się już byłymi małżonkami, to zapewne chcą iść oddzielnymi drogami w kierunku gdzieś tam dalszych celów w życiu i dlatego ten podział majątku najczęściej będzie występował. Drugim przypadkiem jest śmierć osoby bliskiej i bycie spadkobiercą takiej osoby, czyli krótko mówiąc, otrzymujemy w spadku majątek, wchodzimy w relację współwłasności z innymi spadkobiercami lub z innymi osobami, które z jakichś względów już ten majątek wcześniej posiadały i również dochodzimy do momentu, w którym musimy decydować, czy taki majątek chcemy podzielić, czy chcemy znieść tą współwłasność, bo tutaj też należy jasno zadeklarować, właściwie nie zadeklarować, a potwierdzić, że nie trzeba dokonywać podziałów majątku. To znaczy Można funkcjonować we współwłasności przedmiotów, czy to ruchomości, czy nieruchomości i nie ma tutaj jakby obowiązku dokonywania zniesienia tego stanu. Aczkolwiek to oczywiście wszystko zależy od tego, jak się dogadujemy, jak ta współwłasność funkcjonuje, czy wszyscy są zadowoleni, czy też nie, czy wszyscy mają tą satysfakcję finansową i poczucie, że faktycznie korzystają z tego majątku, czy też nie, bo przecież możemy podać prosty przykład, w którym mamy dwójkę współwłaścicieli nieruchomości, z tym, że w tej nieruchomości mieszka tylko jeden ze współwłaścicieli, a drugi mieszka na drugim końcu Polski, tak? Albo w ogóle gdzieś w świecie i ma poczucie być może z czasem, że no dobra, no mam tą nieruchomość w Polsce, ale w sumie tak, no nie mogę jej za bardzo sprzedać, nic z nią nie mogę zrobić, nie wynajmuję jej, mieszka tam ktoś tam z rodziny, a ja nie mam z tego korzyści. Oczywiście prawnie on może mieć korzyści, bo przysługuje mu odszkodowanie za ten czynsz, powiedzmy, który by tutaj wynikał, czyli że on mógłby to na przykład wynajmować i korzystać według swojego udziału z części wynagrodzenia, ale nie robi tego, no bo ponieważ ktoś z rodziny czy inny współwłaściciel mieszka. No ale najczęściej w kwestiach rodzinnych no, nie żądamy od kogoś z rodziny pieniędzy, szczególnie jeśli sam jest współwłaścicielem, ale my na tym tracimy. No i wtedy okazuje się, że no dobra, to może jedynym sposobem jest zniesienie współwłasności, niech on sobie weźmie tę nieruchomość, a mnie spłaci, tak w skrócie. W każdym bądź razie już dotknęliśmy właśnie tematyki jakby konkretnych rozwiązań. Mamy dwie formy takie podstawowe do przeprowadzenia podziału majątku, czyli zniesienia tej współwłasności w momencie, w której mamy co najmniej dwójkę właścicieli. Pierwsza to jest umowna, czyli taka polubowna, gdzie bez sądu strony dochodzą do porozumienia i zawierają stosowną umowę na podział majątku czy też dział spadku. W tym konkretnym przypadku też należy pamiętać, że jeśli tym przedmiotem podziału ma być nieruchomość, to powinniśmy zadbać o to, aby do tego przeniesienia własności, czyli tego podziału, odbyło się to wszystko w formie aktu notarialnego, ponieważ każda czynność przenoszenia praw własności nieruchomości musi odbyć się w formie aktu notarialnego, więc będzie tutaj potrzebny notariusz. Moim zdaniem bardzo często potrzebny też jest adwokat do tego, aby ochronić interesy poszczególnych uczestników. To znaczy najczęściej jest, czyli jeśli mamy tą podstawową zgodę co do tego, że podział majątku ma być wykonany, mniej więcej jakiś zarys, jak to jest zrobione i jest pełna zgoda, że nie, nie idziemy do sądu, dogadujemy się, bo to jest szybsze, tańsze i tak zrobimy, to i tak bardzo często najważniejsze są szczegóły, tak, aby ochronić ten nasz udział, aby nie okazało się, że ktoś inny dostanie więcej niż my, albo też nie wiem, cena będzie zaniżona czy zawyżona, tak? Bo to wszystko zależy, czy jesteśmy po stronie tego, który miałby spłacać inne osoby, tak? Bo wtedy nam zależy, żeby jak najmniej spłacić, a z drugiej strony możemy być tym uczestnikiem, który otrzymuje spłaty, więc chciałby tych spłat jak najwięcej, więc dla niego cena na przykład nieruchomości powinna być wyższa. Więc tutaj jest wiele elementów, przy których adwokat jest potrzebny. Zresztą sama umowa właśnie podziału tej nieruchomości, czy w ogóle podziału danego majątku, też warto, żeby była skonstruowana w sposób indywidualny, a nie, przepraszam, sztampowy, tak jak to robią najczęściej notariusze, nie obrażając ich, aczkolwiek wiadomo, oni patrzą z pewnego punktu widzenia, a my, będący bardziej tymi procesowymi podmiotami prawa, patrzymy bardziej właśnie z pewnej praktyki użyteczności tego w przyszłości. No i jeśli niestety nie udaje nam się dojść do porozumienia, co tak jak mówię, no to jest najkorzystniejszy sposób, bo na pewno najszybszy i zapewne będzie tańszy niż sprawa sądowa, no ale właśnie, jeśli się nie udaje, no to musimy udać się do sądu z wnioskiem. I tutaj na pewno rzecz znowu chciałbym zwrócić uwagę. Wcześniej powiedziałem, że nie ma obowiązku dokonywania podziału majątku. I to się zgadza w 100%, ale też nie jest tak, że nie wiem, jest nas trójka współwłaścicieli, dwójka nie chce robić, ale jeden chce, bo mówił, no czuję się pokrzywdzony, ja bym chciał to inaczej rozegrać, ja potrzebuję pieniędzy, a nie nieruchomości, która gdzieś jest gdzie ten pieniądz jest zamrożony. To tak naprawdę on ma prawo wnieść do sądu o podział majątku, a my jako ta dwójka, która nie chce, mimo że powiedzmy jesteśmy w większości, no musimy przystać do tych warunków, czyli krótko mówiąc prowadzić postępowanie sądowe w zakresie podziału majątku, tak? Czyli to nie jest tak, że wszyscy muszą się zgodzić i idą do sądu, tylko wystarczy, że jeden z uczestników chce dokonać zniesienia współwłasności i stosuje odpowiedni wniosek, inicjuje go do sądu i w ten sposób proceduje. I to postępowanie sądowe na pewno będzie dłuższe, na pewno będzie bardziej kosztowne, bo jest związane z wieloma elementami takimi typowo sądowymi, tak jak postępowanie dowodowe chociażby, tak? Czy wycena nieruchomości, to jest bardzo ważny element, przy którym często strony, choćby z tych wspomnianych już względów, czyli ktoś ma spłacić, ktoś ma otrzymać, czyli dla jednego ważniejsze jest, żeby ta wartość była wyższa majątku, dla drugiego niższa i tutaj są różne spory w tym zakresie. Sam podział majątku odbywa się w jednym i w drugim przypadku, czyli w tym polubownym i w tym sądowym w ten sam sposób, to znaczy sąd też musi patrzeć na to, aby to dobro, że tak powiem, uczestników jakoś zachować, tak, żeby nikogo nie krzywdzić. I tutaj przede wszystkim, no, jeśli majątek da się podzielić fizycznie w taki sposób, aby każdy dostał według własnego udziału część własności, to tak można zrobić.
Oczywiście bardzo często tak się nie udaje, no bo kiedy mamy mieszkanie, no to jak je fizycznie podzielić? To ty pokój, ty pokój, ale co, z kuchni korzystamy razem. Więc tutaj już częściej jest sytuacja, że jeden z uczestników, który jest zainteresowany przyjęciem nieruchomości, mógłby otrzymać prawo własności wyłączne z obowiązkiem spłaty pozostałych uczestników według ich udziału. Oczywiście to znowu wracamy do tej wartości nieruchomości, różnych nakładów, podziałów, że tak powiem, tej warstwy finansowej na etapie gdzieś tam dbania o tą nieruchomość przez te poprzednie lata. Ale pytanie, czy ten, który dostaje na własność, wyłączną własność, jest w stanie spłacić w rozsądnych terminach pozostałych uczestników. Jeśli okazuje się, że nie, nie stać go na to, bo to nie chodzi o to, żeby spłacać 30 lat jak kredyt, tak? No to jeśli nie stać go na to, to mamy trzeci sposób, <clears throat> przepraszam, to mamy trzeci sposób, a mianowicie sprzedaż nieruchomości osobie trzeciej i podzielenie pieniędzy na poszczególnych uczestników. Według oczywiście wysokości ich udziału. Oczywiście to już wszystko wydaje się dosyć skomplikowane, tak? Bo o ile chcemy polubownie sprzedać, to sprzedajemy, dzielimy się pieniędzmi, o tyle w tym etapie sądowym to jest bardzo drogi sposób rozwiązania sytuacji, ponieważ ta sprzedaż odbędzie się przez komornika. Komornik pobierze 15% od wartości tej transakcji jako swoją prowizję, czyli najdroższe biuro nieruchomości. I ostatecznie to uszczupli tak naprawdę te pieniądze, które my byśmy chcieli otrzymać właśnie ze spadku, czy też z podziału majątku, więc trzeba się dobrze zastanowić. Aczkolwiek też trzeba jasno powiedzieć, że bardzo często tej zgody nie ma, ta walka sądowa trwa, bo każdy uważa, że coś tam ma do ugrania i takie też transakcje, czyli sprzedaże na przykład nieruchomości przez komornika w toku postępowania o podział majątku się zdarzają. Ale żeby jeszcze tu dołożyć kolejny stopień skomplikowanego charakteru tychże spraw, to zwrócę uwagę, że przecież co do zasady z ustawy wynika, że te udziały przy podziale majątku, czyli na przykład w przypadku małżonków, to te udziały są równe, czyli 1/2, tak? A jeśli jest jakiś podział spadku i tu mamy, nie wiem, piątkę, tak? To może się okazać, że to jest 1/5 dla każdego, ale w praktyce może się też okazywać, że odbywa się między stronami walka o to, żeby jednak inaczej te wielkości określić. To znaczy, na przykład jeden z małżonków mówi, że no, nie mamy dzieci, to ja pracowałem cały czas i zarabiałem zdecydowanie więcej niż drugi małżonek, a drugi małżonek oczywiście starał się, pracował, ale ze względu na przykład na słabsze możliwości, czy jakieś kwestie tutaj wykształcenia, czy zdolności po prostu, zarabiał mniej, dużo mniej. I wtedy się okazuje, że na przykład jednak ten podział odbywa się nie 50 do 50, a na przykład 60 do 40, czy nawet 70 do 30, tak?
Więc ten charakter, że tak powiem, ta wysokość może być zupełnie różna udziałów i to można w toku procesu postępowania sądowego ustalić. Podobnie z nakładami. No, częsta sytuacja. Nieruchomość była nabyta przez jednego z małżonków przed wstąpieniem w związek małżeński, jednakże już po wstąpieniu przeszła generalny remont, <clears throat> a nawet dwa, i finansowane to już było z pieniędzy z majątku osobistego tego drugiego małżonka, tak? I on teraz chciałby rozliczyć te nakłady przy podziale majątku, bo mówi, że okej, no nieruchomość była twoja, nie mogę żądać podziału tejże nieruchomości, ale ja włożyłem 150 tysięcy, mam na to dokumenty, zresztą są świadkowie, więc chciałbym to też rozliczyć. Więc nie tylko zmiana wysokości poszczególnych udziałów, ale również rozliczania nakładów, czyli tych wszystkich jeszcze pożytków i tak dalej, które wchodzą w skład właśnie tego majątku wspólnego, czy też zwiększały jego atrakcyjność. Dlatego to wszystko ma znaczenie i to wszystko powoduje, że w toku postępowania sądowego, krótko mówiąc, ta sprawa puchnie, tak? Bo mamy coraz więcej świadków, coraz więcej dokumentów, opinie biegłych, zaskarżanie opinii biegłych i okazuje się, że takie postępowanie będzie trwało bardzo, bardzo długo. I warto też pamiętać, że takie postępowanie sądowe o podział majątku zawsze kończy się podziałem majątku. To nie jest tak, że sąd mówi, a ja oddalam wniosek, bo musicie żyć dalej tak wspólnie. Nie, zawsze się to kończy podziałem majątku. Sąd musi znaleźć sposób, żeby ten majątek podzielić. Z takich praktycznych rzeczy, które chciałem jeszcze Państwu przekazać odnośnie podziału majątku, to proszę pamiętać, że postępowania o podział majątku są postępowaniami o charakterze nieprocesowym. Czyli występuje duża różnica, to wynika z kodeksu postępowania cywilnego, między procesem a nieprocesem. No, w nieprocesie chociażby nie mamy prekluzji dowodowej, a więc tego zgłaszania dowodu jakby już na wstępie postępowania, przy naszej pierwszej czynności procesowej, co ma plus i minus oczywiście, bo z jednej strony nie musimy być tacy uważni, ten proces jest bardziej taki, dostosowujemy się właśnie do przebiegu tego postępowania. Tak widzimy, że coś się dzieje, to my na to wyciągamy dowód, że jest inaczej. To jest ta możliwość walki na przestrzeni całego postępowania i powiedzmy często w tych sprawach o podział majątku nie da się od razu wszystkich dowodów wyciągnąć, bo często są długie lata, długie historie i jakby no, uczestnicy mają problem z przygotowaniem wszystkich dokumentów od razu. Ale z drugiej strony taki typ prowadzenia postępowania powoduje, że mamy dużą ilość rozpraw, długi czas trwania postępowania i to jest naprawdę w latach liczone. Oczywiście zależy od sądu, ale trzeba liczyć kilka lat na takie postępowanie, jakby przez obie instancje przejść.
Mamy też oczywiście koszt, tak, związany właśnie z obsługą prawną, z kosztami sądowymi, z kosztami biegłego, więc to też powoduje, że takie postępowanie jest po prostu nie tanie, krótko mówiąc. Też pamiętajmy, że w takim postępowaniu nie ma co do zasady, tak procesowo patrząc, wygranego czy przegranego. Tak jak mówię, tu podział majątku musi być wykonany. Oczywiście ja rozumiem, że ktoś może mieć poczucie, że ach, przegrałem, chciałem inaczej, ja wygrałem, bo tak właśnie chciałem. Ale prawda jest taka, że na koniec sąd nie obciąża żadnej ze stron co do zasady, nie obciąża kosztami postępowania, uznając, że każdy ponosi koszty postępowania związane z własnym udziałem. Jest to właśnie też, powiedzmy, ta różnica między postępowaniem procesowym a postępowaniem nieprocesowym. Tutaj jakby roszczenie o ten podział majątku też nam się nie przedawnia, więc to nie jest tak, że mamy jakiś moment od rozwodu, żeby to przeprowadzić. Zresztą bardzo często się zapomina też o tym, że przecież małżonkowie trwają w małżeństwie, ale w międzyczasie robią rozdzielność majątkową, mając już majątek wspólny. I nie robią podziału majątku, co jest ogromnym błędem, ale notariusze niestety nie pouczają o tym lub niewystarczająco pouczają. Dlatego jeszcze raz powtarzam, warto korzystać z pomocy praktyków, czyli adwokatów zajmujących się kwestiami właśnie ochrony majątku, podziału majątku, ludźmi z doświadczeniem takim praktycznym, ponieważ ta rozdzielność majątkowa to daje pewne atuty, ale nadal nie mamy podziału majątku i nadal z tego tytułu rodzą się później różne problemy i dokonanie po latach takiego podziału majątku na pewno będzie trudniejsze niż dokonanie od razu, tak? Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, takie roszczenie nam się nie przedawnia. I też jeszcze z praktyki sądowej, co do zasady większość sądów, czy jakby jest takie poczucie, że sądy chętnie namawiają do ugody. Ponieważ to, że strony nie potrafiły się dogadać przed etapem sądowym, okej, ale na etapie sądowym naprawdę często zawiera się ugody. Warto tą ugodę nawet na tym etapie zawrzeć, bo i tak skróci to znacząco czas postępowania i zmniejszy koszty. A co też istotne, właśnie sędziowie potrafią w sposób taki dobitny wytłumaczyć takim nieprzekonanym uczestnikom, jak wygląda opłacalność jednego i drugiego rozwiązania i pokazać im te alternatywy. Ale też ubolewam, bo chociażby ostatnio prowadzę taką sprawę w sądzie rejonowym w Lubinie na Dolnym Śląsku, gdzie pani sędzia zupełnie nie jest zainteresowana prowadzeniem tego postępowania, to znaczy ogranicza się do tego, że jest na sali ciałem, I tyle, tak? Nie ma żadnego pomysłu prawdopodobnie na prowadzenie tego postępowania. Sytuacja jest dosyć trudna, bo faktycznie mamy do czynienia z tym, że jedna ze stron chciałaby majątek, nieruchomość, ale nie stać jej na spłatę drugiej i pani sędzia w żaden sposób nie potrafi poprowadzić tego postępowania tak, aby spróbować te strony połączyć. Oczywiście ktoś powie, no a od czego są pełnomocnicy? Jasne, to jest jakiś argument, aczkolwiek o tyle słaby, że pełnomocnicy działają na zlecenie stron. Jeśli strony ze sobą wojują, no to trudno, żeby pełnomocnicy nagle przekonali tego klienta, który, tak jak mówię, no, jest zleceniodawcą, do zupełnie innego postępowania niż on oczekuje. Ale w momencie, kiedy to robi sąd, czyli ten decydent w postępowaniu sądowym, to już to ma inny wymiar. Wiem to z doświadczenia, więc zresztą wielu sędziów, bardzo wielu sędziów tak robi i te postępowania potrafi bardzo sprawnie prowadzić. W tym konkretnym przypadku w sądzie w Lubinie pani sędzia prowadzi sprawy, rozprawy się odbywają, mamy przesłuchania świadków, ale nie robi jednej z najważniejszych rzeczy. No nie wyznacza biegłego, który miałby już w międzyczasie wycenić nieruchomość. Czyli mówię, nie ma tego pomysłu, jest to takie odwlekanie sprawy w czasie, może jak to się będzie 5 lat toczyło, to w końcu się dogadają. No to jest najgorsze w takich sprawach, kiedy trafia na sędziów, którzy być może ze względu na swoje usposobienia, być może brak umiejętności, bo to też mówimy o tym dosyć często, że teraz sędziowie często ci młodzi no, odbywają bardzo krótką praktykę zawodową i już wchodzą do zawodu i tak naprawdę uczą się tego zawodu niestety na naszych prywatnych sprawach. Podział majątku można omawiać jak zwykle na bardzo wiele sposobów. Dzisiaj chciałem Państwu dać taki zaczątek, pokazać mniej więcej, jakie są ramy tego. Myślę, że z czasem będziemy przechodzić do bardziej konkretnych przypadków, aby ten podział majątku czy też dział spadku omawiać. Za dzisiaj pięknie dziękuję. Adwokat Paweł Marchewka. Zapraszam do oglądania mojego kanału, do subskrybowania. To jest też dla mnie ważne, jeśli jest interakcja między nami. Ale też zapraszam do kontaktu z naszą kancelarią, jeśli macie jakieś problemy w związku z tymi tematykami, które omawiamy. Myślę, że będziemy w stanie jakoś pomóc. Reprezentujemy klientów często w takich sprawach, więc to doświadczenie mamy naprawdę duże. Dziękuję pięknie, pozdrawiam.